Dobra, paliwo się skończyło. Nagrywam to w innym, kurna, terminie. Znaczy w innym terminie. Dobra, co ja tu bym potrzebował, a co mogę wypieprzyć? Mogę wypieprzyć to, mogę wypieprzyć. Przełóż, przełóż. Dobra. No bo nagrywam ogólnie w innego dnia, bo wyszedłem i teraz jestem gdzie indziej. O! Akurat jest co innego, zajebiście. No dobra. To co, szukamy paliwka, nie? Typowa gra, nie? Dobra, idziemy. Idziemy, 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 idziemy. Je, kurna. No, superancko. Dobra, dawaj mi rurkę do dupy i... O kurna. O ja pomyliłem się z Daylightem. Dobra. Bo na spacie był odskok. Dobra, dawaj łebci. Egzekucja. Kurde, jak mi się ostatnio w ogóle niewygodnie gra. Kurna mać. Na laptopie, nie wiem czemu. Chyba się odzwyczaiłem i tyle no. Dobra, leżeć kurna, bo... No i prawidłowo. Tam mogę przejść? Nie, bo gra jest głupia, więc... Dobra, idziemy szukać paliwa. Paliwko, paliwko. Dawać mi to szybko. Paliwko, ojen. No i prawidłowo. O. Jeszcze fajnie by było, jakby tą siekierą mógł rzucić, kurno. O, strzały mam, ale kuszy to ja jeszcze nie mam. O. Alkohol. No dobra. No, przynajmniej raz dwa zabijam, nie? To jest jakiś plus tej broni. Tej, no tu paliwo w ogóle jest? O, jest. Ale kurde, jak pies napłakał, nie? Kurde mać. Ojeny, no. No kurw. Wkurza mnie to, nie? To jest porąbane. Ojeny, co się z nim stało? Aż go wygięło, kurna. O! Paliwko, paliwko. Wow, łeb odrąbało. No to zajebiście. Co tu jeszcze mamy? Nic nie mamy. A mamy amunicję.
Ej, co tu się stało? Co ty wywaliłeś? Ej, gdzie jest moja siekiera? Tej no. To są jakieś kurna jaja? To są jakieś kurna jajca? Ty siekierę mi wywalił. O, jest. Aha, ekwipunek pełen. No i co teraz mam tutaj zrobić? Jakiś ekwipunek pełny. Ej, no mam tyle paliwa, no w dupę z tym, kurna, dawaj mi to, to jest ważniejsze. Uuu. No. Nie ma sensu tracić niepotrzebnie ten amunicji, nie? Kurczę, skoro mam tyle amunicji, to jakim cudem, znaczy amunicji, beny w ekwipunku, to jakim cudem, kurna, ocaleni, kto tu ocalał? O kurna, una ledwo zdychał. A kto to jest? A, to jest ten ziomek. Dobra, jedźmy. Tak, chcę, jedźmy dalej. Autostradą pojedźmy. Może będzie lepiej. Ojej, no znowu. Właśnie to jest to, ta gra jest właśnie, to jest wada, że cały czas coś pada. A gdzie są moi ziomkowie? Czemu ich tu nie ma? Ojej, dobra, skoro akumulator padł, to ja pochowam parę broni. Przełóż. On pistolet mi starczy. Śród przełóż, bełt przełóż. Wajchę przełóż, paliwo przełóż. Aha, nie ma miejsca. Dobra, to rzuć to, wyrzuć. Tak, paliwo przełóż. Superancko. No i jesteśmy tam, gdzie powinniśmy być, kurna. Właśnie w tym miejscu. No i to jest taka gra, widzicie. Jedziesz, jedziesz, akumulator pada, nie ma benzyny i kurna mać. Ej, to jest porąbane, nie? Naprawdę, kurwa. Kurda. Ojej. To jest porąbane. Cześć. O kurda. Kurde. Tu nawet w tej grze to uników nie można robić.
Naprawdę. W tej grze to uników nie da się robić. Dobra, gdzie może być akumulator? W samochodzie. Ale pewnie sobie gdzieś leży. I nie w samochodzie, nie? Dobra, włącz tą latarynkę, kurna. Oj. No kurde, myli mi się znowu. Dobrze. Akumulator. Akumulator. Gdzie jesteś, kurna? Akumulatorze, gdzie jesteś, potworze? No, to tam nie. A, pewnie będzie w szopie. W szopie, o. Przynajmniej trochę ammo będzie. Dobra, pewnie się tu czai po prawo. A nie. O. Mówiłem, że w szopie być. Kurde, skąd? Ej, ta gra jest porąbana. Oni się respią byle gdzie, kurna. Naprawdę porąbane. To mi się, kurna, nie podoba, nie? Naprawdę. Dobrze, tu mamy paliwko. Dawaj mi szybko. No, kurna, leżeć. Dobra, widzicie? Powoli już łapię to. Nie wiem czemu, ale w myślach mam, żeby siekierą rzucić, nie? Żeby się wbiła tak w łeb soczyście. Dobra, weź się ulecz, kurna, na mózg. Wybij Derina. Derin za Derinem. Uuu. Jep, Samuraj, Steven Seagal, kurna. Steven. Dobra, to no, za późno. No, nie ma głowy. Żeby to chociaż, nie wiem, jakieś umiejętności fajne były. Dobra, spadamy. O kurna, tam była amunicja. Dobra, walić to. Dobra, uciekamy. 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 No, uciekamy. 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 Do wyrzucenia. Nie mam zamiaru. Przejdź do mapy. Okej.
Dobra, jedź ulicą, kurno. Jak znowu się zatrzymasz, pajacu głupi, to... Ojeny. Mijasz warsztat. O, on to... W sumie pojedziemy do warsztatu. O Boż, nie, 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 wracamy stąd. Wracaj. Kurna ma, ty czubku. Głupi. Nie, ja się wracam. Dobra, to teraz ten. Jadę. Auto, dobra, boczne drogi dawaj mi, bo kurna.
Yes, sir. I just cannot wait to see the look on their faces when we get to the clubhouse.
No w końcu.
They're gonna do right by us?
W końcu idziemy do przodu, bo już myślałem, że na łeb dostanę. Dobra, to tak, ocaleni. Ty, szukaj broni. Nie, dobra, weź ten karabin. Albo nie. Weź se młotka. Dobra, ja cię może uleczę, bo zdechniesz. Tak. Ojen. Dobra, może znajdź. Dobra, tam w dupie to mam. Dobra, znajdź coś do jedzenia. I tak wiem, że zdechniesz. Prędzej czy później. Dobra. Wybrana broń. Ty dostaniesz... Grazur... Nie. Lepiej nie. Dobra, możesz młotek, kurna. Ty znajdź amunicję. Dobra, jest. Odeślij. Aha, to nie, już się... Ja cię nie chcę odsyłać. A tu co mam? Śród. O, shotgun by się przydał. Dobra. Dawaj shotgun. Śród dawaj. Dobrze, i naboje. Okej. Dobra, możemy lecieć. Tak. Tamta zdechnie pewnie.
I'll head left and circle back. You go right and then meet me in the middle.
So what are we looking for?
Anything that'll stop that parade of debtors reaching the bar.
O, parada. Parada piękności. LGBT miłości. Jak ty tu wjechałeś? Od której strony, kurna? Tej. Jak oni tu wjechali, ty? Porąbany jakiś. A, może tu. Dobra. No okej. Woo! Dobrze. Idziemy.